Witam bardzo serdecznie, moi drodzy, na kanale Sunlight Tarot. Tarocistka Fortuna z tej strony się kłania. Moi drodzy, dzisiaj przychodzę do Was z horoskopem tygodniowym dla znaków wodnych, czyli raka, ryb i skorpiona od 7 do 13 grudnia. Także bardzo serdecznie zapraszam. Rozkład z kart Tarota oraz karty cygańskie dzisiaj. Trochę dla odmiany. Tarot, proszę, daj wskazówki dla raka od 7 do 13 grudnia. Jak ten czas szybko leci. Rak. Poniedziałek, drogie raki, trochę będziecie chciały przemyśleć swoje życie, pobyć w samotności, zastanowić się, co zrobić, ponieważ co zrobić ogólnie z waszym życiem. Może też być gorsze samopoczucie, może być taka chwila na przemyślenie dla was. Nie jest to złe, bo czasem jak się popatrzy z dystansu, z innej perspektywy, to wtedy przychodzi nam rozwiązanie. Tu już we wtorek widać, że trzeba będzie podjąć decyzję. Może być romantycznie dosyć, może być jakieś spotkanie, randka, ale też romantycznie w związkach, miła kolacja, ale moi drodzy, właśnie czeka Was decyzja do podjęcia. W środę, no cóż, mamy piątkę kielichów na środę. Trochę trzeba będzie zastanowić się, może też będziecie trochę smutni, będziecie czegoś żałować, może będziecie się właśnie zastanawiać nad swoim życiem, wspominać jakieś dawne historie, także taki dzień trochę refleksyjny, ale też możecie czegoś żałować. No, tak bywa. Samo życie, moi drodzy. W czwartek wiadomość. Wiadomość, może być list, może być SMS. Wiadomość może dotyczyć właśnie Waszych kontaktów. Może też kontaktów znajomych, Wiadomość może przynieść różne wiadomości. Nie będę mówiła, że dobre, bo dla jednych dobre, dla drugich złe, ale ogólnie ta wiadomość przyjdzie tak nagle do Was. Przy buławach jest to nagła wiadomość i piątek to samo, rozmowa albo wiadomość od kobiety. Także tutaj czwartek, piątek rozwiążą się jakieś sprawy, dowiecie się o pewnych rzeczach, może na które czekaliście. Ale tutaj sobota jest już rozrywkowa, odpoczniecie od wszelkich spraw. Może gdzieś się wybierzecie do restauracji, może gdzieś razem z przyjaciółmi wyjdziecie, albo też zorganizujecie przyjęcie w domu. Sobota bardzo ciekawa, ale w niedzielę znów jakiś diabełek tutaj się będzie kręcił koło Was. Może być tak, że może być kłótnia, może być ktoś toksyczny w Waszych relacjach i Wy się zorientujecie. Także tu jest niedziela taka troszeczkę do przemyślenia. Mogą być różnego rodzaju pokusy, również może być kłótnia i proszę nie pożyczać pieniędzy w niedzielę. Bo karty cygańskie podpowiadają, że tutaj może być w tym tygodniu u raka strata. Strata, ale strata dotyczy jakiegoś urzędu. Może też tak być, bo jest pokazany urzędnik. No ale pamiętajcie, że tutaj koło Was w tym tygodniu jest wierność. Wierność, macie swoich przyjaciół, na których możecie liczyć, choćby nie wiem, co się działo. Także uwaga na straty, bo tutaj dużo wiadomości do Was przyjdzie w tym tygodniu. No i też w zdrowiu, moi drodzy. Uważajcie, mogą Was nogi boleć, może jakiś być problem. Także mogą pokazać się tutaj jakieś smuteczki. Może trzeba by było zwrócić uwagę na Waszą postawę, plecy. Jakieś ćwiczenia bym zalecała w tym tygodniu. Stany zapalne również mogą się jakieś tu przyczepić. Czy stan zapalny na przykład zęba, czy na przykład ból zatok też może powrócić. Także tutaj w zdrowiu różne takie niespodzianki mogą być. Szczególnie, moi drodzy, uważajcie na plecy, bo plecy tutaj mogą Was w tym tygodniu boleć. Dobrze, tak jest i przechodzimy do Skorpiona. No tak nam tutaj wyszło. Tydzień taki, jak to w życiu, moi drodzy, nie będę komentować. I teraz do Skorpionka. Od 7 do 13 grudnia. Co u Skorpiona? Tarot, proszę, daj rady, wskazówki, co będzie się działo u Skorpiona.
No, u Skorpiona, no zaraz zobaczmy jeszcze karty cygańskie. Cóż to będzie za tydzień? O, akurat 3 wyjęłam. Dobrze, moi drodzy, poniedziałek, jakieś sprawy urzędowe możliwe, że Skorpionów część będzie załatwiała, ale też możecie właśnie poczuć się trochę samotni w poniedziałek. Także tutaj jest wiele aspektów, ale myślę, że będzie trzeba porozmawiać, może za pomocą internetu, może za pomocą maila, z jakimś urzędem. We wtorek, moi drodzy, jest karta rozrywki, będziecie coś świętować, coś się uda Wam przeforsować, załatwić. Wtorek bardzo radosny. Środa, już jakiś troszeczkę może być problem z młodym człowiekiem z rodziny. Może być, moi drodzy, lekka kłótnia, może być jakieś pomówienie, coś tutaj trzeba będzie porozmawiać, załagodzić jakąś sytuację, ale nie będzie to bardzo duży problem, przy paziach są małe problemy. Ale w czwartek albo konkurencja w pracy Was czeka, albo, moi drodzy, jakaś kłótnia w domu. Także tu proszę nie dać się w czwartek prowokować i będzie dobrze. W piątek będziecie rozmyślać, medytować, większość ze skorpionów, ale moi drodzy, tu Wam się wszystko będzie układało. Czy ktoś będzie miał jakąś wizytę u lekarza, niektórzy mogą podpisywać jakieś umowy, jakieś dokumenty. Tu Wam wszystko się w piątek powiedzie, także proszę się nie martwić. No ale w sobotę będziecie trochę smutni, coś będziecie rozpaczać nad czymś bądź nad kimś, będziecie tak czegoś żałować, może będziecie wspominać swoje życie dotychczasowe. No wiecie, jak to jest. Czasem myśli się o tym, co było, niepotrzebnie, wraca się do tej przeszłości, morduje się, męczy się tą przeszłość i nie jest to wcale dobre, z tego nic nie wynika. No i niedziela, <clears throat> będziecie się czuć trochę zamknięci, zablokowani, nie wiem, <clears throat> może dzień spędzicie w domu, nie będziecie chcieli wychodzić, z nikim rozmawiać, będziecie tacy troszeczkę odizolowani. Może czasem trzeba będzie po prostu samemu przemyśleć pewne sprawy.
Moi drodzy, karty cygańskie podpowiadają, że będzie jakaś wycieczka w tym tygodniu dla Was. Pokażą się pieniądze u Skorpiona, ale również uważajcie, bo jest ktoś problematyczny, fałszywy koło Waszego domu w tym tygodniu. Tak jak ja tutaj mówiłam o tej środzie, no może być czwartek, ktoś tutaj da we znaki Skorpionowi, da się we znaki. W zdrowiu uważajcie na skoki, układ krwionośny. Skoki mogą być temperatury bądź skoki ciśnienia, czy tam puls Wam podskoczy, zdenerwujecie się. Nic takiego groźnego nie będzie się działo u Skorpiona, ale właśnie tutaj układ krwionośny troszeczkę zagrożony, trzeba zwrócić uwagę, ale też, moi drodzy, ból jakiś może powrócić, czy to ból zęba, czy ból pleców, czy ból głowy, ale myślę, że nie są to aż takie bardzo duże dolegliwości, to są drobne jakieś sprawy do opanowania. Pozdrawiam serdecznie wszystkie skorpiony. No i teraz zapraszam ryby do wysłuchania horoskopu. Zobaczymy, co u ryb będzie się działo od 7 do 13 grudnia. Także zobaczmy. Tarot, proszę, daj rady wskazówki dla ryb od 7 do 13 grudnia. Bardzo ciekawy tydzień, dobry tydzień. No moi drodzy, podróż jakaś tutaj się szykuje od poniedziałku, albo też dużo załatwień takich spraw związanych z domem, z waszą pracą, z rodziną. Wszystko się będzie układało. Możliwe, że we wtorek również będziecie świętować, będziecie się z czegoś cieszyć. Może ktoś do Was przyjedzie, może ktoś Was odwiedzi, Wy gdzieś się wybierzecie na jakieś przyjęcie. Czyli wtorek wspaniały, poniedziałek również, środa, no rybka będzie się czuła bardzo komfortowo, może odwiedzi fryzjera albo kosmetyczkę, może też sobie kupić jakiś piękny prezent, będzie się czuła bardzo kobieco, komfortowo i będzie zadowolona. Również panowie będą się czuć dobrze. Tak, bo to karty tarota są dualne, też mogą odwiedzić fryzjera w środę. W czwartek, moi drodzy, Możecie dowiedzieć się o jakichś finansach, które do Was nadchodzą. Może już będzie to w pracy podwyżka, może jakaś nagroda, ale tutaj pieniędzy nie zabraknie. Ktoś może Wam dać piękny prezent. Wy również możecie komuś coś sprezentować. To jest taka podwójność tutaj dawania i brania. W czwartek u ryb bardzo pięknie, empatycznie. W piątek, moi kochani, również będziecie spać na pieniądzach, ale nie będziecie chcieli wydawać, tylko będziecie chcieli oszczędzać pieniądze na jakiś cel. No i możecie się trochę zablokować na środowisko zewnętrzne. Może będziecie chcieli dzień spędzić w domu i przyoszczędzić pieniędzy. Też tak może być. W sobotę, moi drodzy, jakieś drobne zakupy, drobne sprawy związane z młodym człowiekiem z rodziny. Może też być rozmowa właśnie z młodym człowiekiem. Także sobota dosyć pozytywnie, no ale w niedzielę ktoś toksyczny może tu być w waszym środowisku, może być jakaś awanturka, może być jakiś drobny problem. Także proszę uważać na siebie, nie pożyczać pieniędzy i nie stresować się zbytnio, bo to też takie są karty tutaj właśnie stresu. Na stany zapalne trzeba uważać w tym tygodniu, ale zdrowie ryby będą miały dosyć dobre, raczej stabilne. Trzeba będzie trochę ruchu w tym tygodniu dla ryb, dla równowagi, aby nie siedzieć w jednym miejscu i to da Wam dużo właśnie energii. Ale będziecie się czuły spełnione, kochane w tym tygodniu i finansowo dobrze. Również karty cygańskie mówią o pieniądzach, przybyciu, znaczy się zdobyciu jakichś pieniędzy. Może być podróż krótsza bądź dłuższa, no ale też jest jedna uwaga, może się pokazać jakaś fałszywa osoba w waszym środowisku. Także drogie rybki, pozdrawiam bardzo serdecznie, wszystkie znaki wodne oczywiście. No i życzę wspaniałego tygodnia. Zapraszam na mój kanał, oglądajcie horoskopy miesięczne na następny rok oraz różne inne właśnie filmiki. Pozdrawiam bardzo serdecznie, do usłyszenia.